Trwa realizacja ciągu pieszo-jezdnego przy ulicy Retmańskiej. Termin zakończenia inwestycji mija w czerwcu bieżącego roku.
Inwestycja rozpoczęła się pod koniec ubiegłego roku. W tej chwili w czterdziestu procentach mniej więcej wykonany jest remont nawierzchni. Jest to nawierzchnia strylinki. Długość tej nawierzchni to jest około siedemset czterdzieści metrów. Wykonane są też instalacje pod oświetlenie. W tej chwili czekamy na słupy oświetleniowe, żeby, żeby montować już lampy. Inwestycja przebiega zgodnie z harmonogramem, zakończy się w połowie roku, jej koszt to jest około półtora miliona złotych.
Na zlecenie Gminy Miejskiej Tczew pracę wykonuje firma Artel z Knybawy. Jest to drugi etap inwestycji. Poprzedni był zrealizowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku.